Młody Bandura otwiera bagażnik. Spokojny jestem, ale lwa się nie drażni. Ze mną te łyse karki, no i duży pan z bramki. Nowy sezon to Bungee, pacyfiści.
Ale ja nic nie zrobiłem.
O, Dzinold pracuje nad PR-em.
Bo mnie Kuba nauczył.
Weź dalej, wyobraź sobie, że to jest teledysk. Dalej, kurwa, nawijaj coś i kamera idzie, takie rybie oko i jedziesz, no.
Tak,
Ja ci puszczam, ja ci puszczam.
No ale nie tak, dalej, rapuj coś. O, zwrotkę bungee, no. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj, stój, a wy z nimi go hajpujcie, hajpujcie go. Dalej, hajpujcie go. Ja jestem kameraman.
Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fanki i potem ujebane Nike. Chuj potem rzucą do pralki, na luźnej gumie jak bungee. Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fanki i potem ujebane Nike. Chuj potem rzucą do pralki, na luźnej gumie jak bungee.
Na luźnej gumie jak bungee, wygrałem sobie dwie walki.
Jak lubisz niespodzianki,
to cię zapraszam na dziarki. Mam za sobą mafię normalnych chłopaków. Limonałem pakiet nie bita jak pasu.
Mafia, classic style, bomba klat, Bandura nie jest głupi, z nim Dzinold. Z 5 lat temu bym tego nie nawinął.
Oglądam vlog z dziewczyną.
Bansu tu nie czają Polak.
Jedziesz! Jedziesz!
Nie znam tego!
Ruszaj ryjem!
Piraci, twoja ekipa tu pijaki. My też, ale każdy z nas też potrafi. Tak zakodowane jak czat GPT, zakodowane jest na ESB Mafii.
Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fanki i potem ujebane Nike. Chuj potem rzucą do pralki, na luźnej gumie jak bungee. Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fanki i potem ujebane Nike. Chuj potem rzucą do pralki, na luźnej gumie jak bungee.
Ej, młody Bandura otwiera bagażnik. Spokojny jestem, ale lwa się nie drażni. Ze mną te łyse karki, no i duży pan z bramki. Nowy sezon to bungee, pacyfiści jak Gandhi. Siedzę zjarany w studiu.
Tak się kurwa robi!
Jarałem gandzi.
Jeśli nie ma prawa rapować YouTube Bandurze, my to takie Gen
Ej, młody Bandura otwiera bagażnik. Spokojny jestem, ale lwa się nie drażni. Ze mną te łyse karki, no i duży pan z bramki. Nowy sezon to bungee, pacyfiści jak Gandhi. Siedzę zjarany w studio, chociaż nie jarałem gandzi.
Jeśli nie ma prawa rapować youtuber, to
Jazzy tylko dla paców w jebanej furze. Mamy na zero fryzurę, a na karku mam diamentowy amulet. Suki nim hipnotyzuje. Za łańcuchem suki sznurem.
Ej, kurwa, tak to się robi. Dużo!
Dobrze!
Ej, ale się wczułem w chuj w kamerę, ty! Ja się tak wczułem w kamerę, że to jest chuj, nie?
Dobra, ja wam powiem, ile mamy jeszcze.
Dobra, puszczaj, ja tą piosenkę.
Panowie!
Następny teledysk, kurwa.
Teledysk, robimy teledyski cały dzień, kurwa.
Panowie! 7,5 kilometra jeszcze.
Ja pierdolę.
To jest chuj. O kurwa.
Ale Uberem jak Jasper pojedziemy. Się wpakujemy wszyscy.
Gdzie?
No.
Dawaj nutę, kurwa.
Co?
Puść mi, kurwa.
Coś znacie, coś znacie.
Tak, do czego? A, do Wronka!
A to nie ma z kim, kurwa. Tam nie ma z kim. No chuj, już nie ma.
Ze mną te łyse geje! To i geje z bramki.
Teraz.
Co to jest za nuta?
Czekaj, siadam na rower.
No i rucham ją. Obejrzymy
Siadam na to.
Ale kurwie liściono, a potem gol. Puściłem się w kutę, ona lubi to. Pluję jej na plecy, ona myśli.
No i chuj, wyłączył.
Oj chuj.
Teraz idziemy tu. Wszyscy wzięli hulajnogi? Nie.
Ej!
Ej!
Hulajnogowy!
Dawaj, hulajnogi lajma!
To, każdy ma Ubera?
Ja mam. Ściągamy.
Nie, Uber wystarczy, nie? Czy nie?
Lajma.
Ja też mam lajma.
A szukajcie, żeby było 80.
A ma ktoś lajna?
Oh yeah! Oh yeah!
Weź, bo pani Azjatka idzie.
No i co z tego?
Czekaj, czekaj. Zaloguj się przez Apple.
Pójdź jakąś muzyczkę.
Poczekaj.
Dawaj kurwa ten! Paluch oko! Chuj, dobra, no to tak.
Zaloguj się przez Apple'a.
Mam.
Jak się loguje?
Przez Apple'a.
Jak to się nazywa? To jest na Android?
Dobra.
To jest na Android.
To jest na Android?
Jest.
Dobra, musimy pozbierać hulajnogi.
Ale to zajmie trochę, poczekaj.
Czekaj. Ale będzie pewnie stanowisko, chodź.
Lime Ride Green?
Chodźcie, chodźcie za mną.
To się Lime nazywa? Tak.
No wiem. Tam, a dobra, idę, no. Co?
Na chuj ty udajesz, że ty kumasz, jak nie robisz?
Ja tylko macham wam. Tak?
Aha. A! O, akurat było zielone, widzowie. Akurat było zielone.
Przeszedłeś na czerwonym?
Czy ty jesteś człowieku poważny?
To kurwa jestem...
Nigdy w życiu nie zrobiłbym czegoś takiego, tak? Nigdy w życiu bym nie zrobił czegoś takiego.
Daj old school type beat teraz. Old school type beat.
Akurat odpaliło się zielone i przeszedłem. Tak, widzowie?
Bo na ten Wronek jest ten, on ma blind, color blind.
Ale przecież...
Jak to się nazywa?
Ronek jest daltonistą.
Daltonista, o.
Przepraszamy.
No, a widzicie, jakie czerwone liście tutaj są? Chyba jesień się zaczyna.
Co to powiedział?
Co to było? O! Ej! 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 Ta, ta. Ta, ta. No idę przecież.
Ej, łysy ziomal wdepnął w gówno. Podaję bita, zjedz go równo. Kurwo, ze mną tusi brat, po prawej Łazarski. Właśnie tak, ze mną dobre karki. Gramy hip-hop, no i rap. Hardstyle, ta, Bandura wrócił z wakacji. Wypadłem kurwa z formy, zmieńmy dziwko beat. Bo się czuję jak Kodak Black. W tym kurwa, ja w tym gównie. Wypadłem z formy, dobra. Co się kurwa odpierdala? Za fraki wystara mnie moja stara.
Ej, kurwa!
Dużo leci
Yo, yo, yo!
Ej, Tuszol!
Idziemy z ziomkami po parę lajmów. Zajebiemy sobie potem parę lajnów. Nie chuj to, nie żadne kryszotto, to nie winiary. Za fraki nie wyciągnie na pewno mnie mój stary, a nie na pewno Wronka, bo nie żyje. Zapierdolę sobie dzisiaj w szyję.
Kurwo!
Ej, jest ze mną tutaj mój brat Bandy. Wchodzi na wers jak Al Bundy.
Dobra, to jest ulica Gacza. Kurwy synu, ja wyglądam tutaj jak baca. Jak nie wkurwisz, to wyciągnę tu kałacha. Lecę dalej, ze mną moja wiara, ze mną mój skład. Ty się prujesz, jesteś zwykły łeb, spójrz jak się może po chodnikach płaza. Zamknij pizdo i klękaj do lasu, to jest lime. Łysy Dawid Rzeźnik, deweloper. Jak nie wkurwisz, to szybko dostaniesz na łeb tutaj.
Kosę. Ta.
Walker.
Ta.
Johnny Walker.
Johnny Walker, Johnny Walker, jebać tylko piwko. Wszędzie.
Rabiam cioci.
Ta, ta, ta. Ej.
Cały czas. Cały blok.
Włącz jakiś mądre PKD, musi być, to nie może być zamulone, to musi być kurwa
Nie mogą być zamulacze. Ta.
O, ale dajesz wers.
Ta, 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 bratku. To jest właśnie to. Pa, pa, pa. Czekajcie.
Dawaj Oli, dawaj Oli!
Ej, chciałem coś powiedzieć. Wow!
Widzowie, wiecie co będzie, nie?
Zakręć ją tak!
<laughs> Szpital, i można tu mieć policję?
Wszystko można, ponieważ znajdujemy się w niesuwerennym państwie, którym dyktatorem jest kto?
Jakub Rokicki.
Widzowie. No właśnie, i tu można wszystko.
Jak to się robi?
Skanuję.
Skanujesz kurwę i jedziesz.
Dawaj następnego.
Ale patrz, jest scan to right, co mi robi?
Chwytasz ją za włosy, ciągniesz i nazywasz kurwą.
Cicho to skanuję i pokaż tu.
No tu, no tak.
A się wystraszyłem.
Bandura kradnie, pa! Szpiko mu.
Pika mu, kradnie. O kurwa, ale afera.
Ale był atak, to mi się podoba.
Aggressive dog, very aggressive dog. Hello. O kurwa. Nice. Fucking, fucking noise, mate. Ej.
Ej, dobra, w chuj chce mi się szczać i jeżdżę po tych i w chuj mi się mocniej chce szczać.
Mi też, mi też.
Ej, widzieliście to w niebieskim? Widzieliście, widzowie, widzieliście to w niebieskim? Jakie miała leginsy?
On ma 15 lat.
Ej, dobra, ja se złamię.
Pojebany jest, jak ona miała z 18 co najmniej, kurwa.
Ej, ja se rozjebię girę tu, coś czuję, nie?
Dasz radę na luzie.
I mnie boli ogólnie ręka, jak opieram na tym.
Tam się chce szczać i każdego kurwa kekekete czuję.
Gdzie w dziadka zamiast.
Muszę się wylać.
Daj mu.
Mi też chce się lać?
To są zaraz toalety miejskie takie.
Tak, są, tak, tak. Tam jest jedna.
Ej, Tuszol, bo ty będziesz musiał z nami biegać, bo nie ma już dla ciebie.
Znajdziemy.
Pojebany jesteś, jak ja zaraz kupuję. Ej, gdzie są? A, tu są.
Kto będzie gypsmanem?
Ja wiem na pamięć, jak tam jechać.
Tak?
A jak?
Ale na pewno. Dasz.
Scan to right. I co mam zeskanować?
Ciekawe, kto się pierwszy wypierdoli.
Tam masz dzwonkiem po lewej stronie.
Tutaj, tutaj, patrz. Tu masz.
Ja wziąłem to na kartę Bungee Independent przez grupowy. To by było pięknie, da się, bo widziałem.
Serio? Dawaj krechę bierzemy na pół bani.
<laughs> Kolejna.
Co ty kurwa gadasz?
Co?
Ej, bo mi się rozmazuje, kurwa.
Jak ktoś ma taśkę jeszcze? Weź mi tą taśkę.
Jedziemy.
Ten pachołek, ten pachołek.
O kurwa! To się źle skończy. Ej!
Tutaj, tutaj.
Tuszol, ty na końcu z kamerą.
A czy, ej! A czy ja mogę to prowadzić?
A to coś tam...
Tak.
Tak.
O, o kurwa.
Kurwa.
Prowadź.
Ty na końcu z kamerą.
Dobra.
Kurwa! Ej, ale teraz gazu daje.
Ej, nie daj.
Moja nie jedzie, kurwa. Wronek, wyjeb się dla kontentu!
Drogą rowerową można, nie?
Możesz wszędzie, kurwa!
Dawid ma chorą rękę, ja nogę, to ci powiem, że ja się nie czuję zbyt pewnie, nie?
Bandura, bandura! Miau, wyprzedzanie, kurwo.
Kurwa.
Ej, bo wjadę w DPD!
Ale gang. Dawaj kurwa na tego. Na tego!
What kurwa tego?
Ciekawie będzie w prawo, bo będziemy przy Łazarskim. W prawo będziemy przy Łazarskim.
Prawo?
Ej, dziadzie do mycia!
Pa, jak wypierdoli.
Pa, ja mam nadzieję, że on se łeb rozjebie, nie? W GTA.
Ale serio, uważajcie, bo to się rozjeba.
Dobra.
Mecenas Kaleson!
Ej, bo to jest kostka teraz.
O, tu będzie kurwa czat chuj.
Ale będzie...
Kaleson! Co powiedziałeś?
Dobra, idę na kurwa ten.
Dobra, idziemy go wyjaśnić.
Ale tak spróba go.
Ta, zaraz będzie spruta teraz. O! Na czerwonym przejechał! Dzwońcie na psy! O, i uciekł.
Ale on musi dostarczyć żarełko, nie? Ale sprół się do mnie, chuj wie o co mu chodzi.
No.
Że grzecznie sobie jadę kulturalnie.
Ajde, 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 ajde!
Ej, on znowu radę!
AOD!
Oj, OD!
Dawaj, dawaj, to kurwa gruby, to się nie kładź, bo się boję, co ci zrobi.
Nie pękaj.
Jebać zęby! Lecimy!
Ej! Trochę zęba niedawno wstawili.
Oj!
Wiatr we włosach. Ej! Pa, ej, Wronek! Patrz! Jak na RP, kurwa!
No!
Jak na RP!
Ej, stój! Tu!
Nie ma twoje moje! Bracie!
Dzwonię do twojego ojca, jak zaraz nie uspokoi.
Nie ma twoje moje, jest nasze!
AOD od tyłu.
AOD.
Ej, OD od tyłu?
AO fucking D.
Doda? Nie.
Doda?
Czekajcie, chodź!
Daj to, daj to.
Czekaj, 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 bo AOD.
Fajn, fajn.
O kurwa, ale o, to wyrwało, ty! Na pyrkot, pani? Nie?
Dokładnie było widać. <laughs> Nie, nie zrobię tego, dobra.
Witamy pod tawerną AOD.
Daj, ja powiozę teraz.
Tak?
No.
To masz.
Zdejmij. Tylko idę po setkę.
Tawerna AOD, RP in real life.
Ej, weź z kamerą idź tam.
Dawaj ten. Tam jest Mirror Park, pokaż.
O.
Tam jest Mirror Park, widzowie.
Bez kitu. Tu bluci sprzedawają mefę.
Tylko mi się srać chce. Mogę się zesrać. Śliwki, kurwa, kto pije wiśniowe setki? <laughs> A co, chciałeś dojebać coś? Co chciałeś powiedzieć, Jakub?
Nic.
Dobra, to miłego wieczoru.
Cześć.
Cześć.
Ja lewą, bo prawą mam złamaną, dokładnie.
Elo, elo.
Bo prawą mam złamaną. Cześć Dawid, sorry, że lewą, natomiast prawą mam złamaną.
Cześć.
Ej, mogę tylko pozdrowić.
Dobrze było.
Co bardziej? Ja pierdolę, chłopaki.
Oglądałem odcinek z paintballa! To wy? No ja kurwa jestem fanem. Nie można tak tymi hulajnogami!
Jak to mam podnieść tu?
Pana Bandurę! Jaki wypięty kopie zombie wchodzi do podziemi. Bandura się chowa, bo już słońce zaszło.
Zaraz mogę kupić tą firmę.
Ej, ale czego nie pojedziemy na pasy?
Nie ma!
Zostawmy ich, zróbmy sobie tripa.
Ej, tam dalej są ogólnie.
Da, dawaj. Przejedziemy se.
Na będą pasy przy...
Pierdolę, tam będę kurwa nosił hulajnogę 300 kilo. Ale kurwa bryki. Ja pierdziu. Ej, to jest Mercedes C63. Ej, to jest C63. Ten to jest C63. Ta stare, ta taka mocna, co jest taką szmatą, co tak... Ja pierdolę, ale fury.
My jesteśmy chyba kurwa w Los Santos.
Ej, serio my...
To, pa jak to wygląda, patrz do góry, to jest car dealer.
Ej, to jest car dealer, serio! RP in real life, wytyfy?
Prywatna kolekcja.
Ej,
Ej, patrz, to jest car dealer normalnie.
David Butcher!
Ale patrz u góry, serio to wygląda jak car dealer.
Prowadziłeś, kurwa.
XD?
Patrz, słapy silników tu robią. Można V12 zamontować, jak na 7-7, też taka stała.
Ty, u Kini jesteśmy, kurwa, co jest? Kinia! Wyłaź! <laughs> Dawaj robimy zadymę jak zawsze pod car dealerem. Tyś kurwa nie wiesz, o co chodzi, wypierdalaj stąd, bo ty jesteś nowo, nie powiem kto.
A wiesz, że to jest Black Series, kurwa?
Black Series? Black Series to masz tu, chłopie, o. To jest Black Series.
What's up, it's me, Black Series.
Original.
Yes, this is Black Series, my kurwa brother from another mother.
Dobra, jedziemy, gdzie gruby? Gruby się...
Jego, to jest grube.
Gruby jest tak gruby, że się zmęczył jeżdżeniem na elektrycznej hulajnodze. O kurwa. Co? Ten typ z Bungee.
To ja!
Widzowie, dojechaliśmy właśnie do sławnego miejsca, to tutaj właśnie DJ Palasite, tutaj na tym rogu,
Bungee!
Eksperyment robił.
pozorował jak ktoś w pizdę dostaje i nikt nie zareagował. To jest właśnie tutaj, pokaż widzom.
O, tu jest ta skrzynka, co oni stali.
To Mork, Wronek.
Znieczulica. Sprawdzamy znieczulicę ludzi.
Ja będę udawał widza.
Dawaj, mordo.
Ty będziesz moją ofiarą, nie?
Testujemy, dawaj.
Ja będę udawał przechodnia.
Fajnie zaparkowaliśmy hulajnogi.
A ja będę nagrywał, kurwa.
Dawaj, no. A ty bijesz.
A to jest Indika czy Sativa?
To jest stativka, mordo.
Kto bierze udział? Ty jesteś przechodniem, tak?
Ja jestem przechodniem.
A więc tu, proszę bardzo, widzowie, z tej strony DJ Pierdolnięty, to jest nasz aktor, to jest nasz przechodzień, Łukasz Zapałka, tam będzie oczywiście aktor kolejny, Wiktor Wronka.
Panowie! Panowie! Uczciwa walka bez sprzętu!
I zobaczymy, czy ludzie reagują na znieczulicę.
Nie, nie, nie.
Zobaczymy, zobaczymy, będzie soluwa.
No dawaj!
Ale co my mieliśmy robić?
Soluwa!
Wyjeb i no.
Wow, wow.
Ej, kurwo! Jebana, kurwa!
Ludzie reagują!
Ludzie reagują, czyli to prawda, to prawda!
Eksperyment społeczny się udał! Eksperyment się udał.
Udany eksperyment.
Jedziemy!
Ej, kurwo jebana!
Dawaj go, ziomek, dawaj! Jak masz na imię?
Kurwa!
Dawaj go, lej go!
Idziemy na piwko!
Ej! Debile!
To tylko Wronek, spokojnie.
Sprawdziliśmy jednak, ludzie czują znieczulicę, także...
O, panowie tam zareagowali.
Dziękujemy, panowie!
Dziękujemy! I poszli. Proszę państwa. Sebastian Vettel na ostatniej pozycji. Safety car przed nami, ale safety car zjeżdża i teraz rusza Sebastian Vettel, włącza system DRS. I tutaj Lewis Hamilton wyprzedzony przez Sebastiana Vettela, ja, das ist keine Klose! I tu mamy kraksę i safety car i teraz Sebastian Vettel na pierwszej pozycji! Coś niebywałego!
Debilu, kurwa, tuż on mnie popchnął w ławkę, kurwa mać.
Co? Przepraszam, dzień dobry. Jak Wronek jedzie i kiepa pali, to pa, no pa.
Oni jeżdżą jak w AOD. Nie.
<laughs> Safety car, safety car. Ej!
Dasz mi swój numer?
Chłop ma 31 lat i voice cracki, kurwa. Ej!
17 lat.
I podrywa 16-latkę. XD.
Gościu ma 31 lat i podrywa 17 lat.
Kurwa gdzie? To śmieciu jebany! Jesteś rozjebany!
No jedź, kurwo!
Kurwo!
Nie umiesz ominąć,
Jak się jebany kurwo!
Dobra, to jest patologia, widzowie. Dobrze, że jestem za kamerą i jedyny trzeźwy. I Kuba jest jeszcze trzeźwy. A reszta? O, znaczy, wszyscy są trzeźwi, bo na hulajnogach się jeździ trzeźwimi. Chłopaki oczywiście pili piwo zero, którego sponsorem jest Tuszol, bo też jest zerem. O, Mork najebany, znaczy trzeźwy. I cyk, Sebastian Vettel. On the first position. 50. Ale Mercedes, WTF, ale Merc. Ale fura! Jo jebę! <laughs> Jak byłem dzieckiem, tak zawsze gadałem. Jo jebę, jaka fura! Ej, mama, zrób mi zdjęcie. A teraz sam jeżdżę Oplem Astrą. Ej, oni w ogóle na ludzi nie patrzą, nie? Ale fura! No weighing. Nie no, Tuszol się rozjebie. Zobaczcie, że dzisiaj skończymy z tym IRL-em na sorze. Pa, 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 pa. Leśna dolina, czy coś ci to przypomina?
O, i tak sobie jedziemy, kurczę. Co tu pogadać, co tu pogadać? Ej, ale się dziwnie czuję, jak wiem, że mam na sobie streama i was nie widzę, co wy piszecie, jest mi w chuj przykro. Nie umiałbym tak streamować, jest zjebane. No nie da się, chłopie, ja mam co chwilę ochotę, żeby się ktoś wyjebał, żeby mógł telefon wyciągnąć i zobaczyć na czat.
Tylko następnym trzeba chwyt wziąć na ten. Na kierownicę, bo tak.
Bandura jedno piwo wypił, człowieku, kora mu wypięło.
On po alkoholu.
No, 100, 130 kilo, kurwa.
Dobra. Dawidku, cały PR budowałeś i masz. Pan coś takiego robi, a Gina spokojnie.
Co za patus. Pierdolę, od dzisiaj ten kanał tylko G. G, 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 G.
A my tu jesteśmy. Ej, tu zjazd!
Nie no, jaka patusiarnia. Wstyd, nie,
Czyli z całego bungee tylko jeden ziomek ogarnięty.
ja mam 26 lat i naprawdę degustation.
No, szedłbym go Tulery, kurwa, bym tam wszedł za ten murek i go tak rozjebał. Rozjebał, żeby już więcej te dwa kół ostatnie by zgubił.
A kto?
Bo pan do nas tak, stój kurwo ry.
<laughs> Serio?
A ja tak, my jesteśmy chorzy. Dobrze, że się zatrzymaliśmy.
Dawaj, przeskakujemy w
Nie, jedziemy dalej, nie.
Stul kurwo ryj.
dwa ostatnie kły mefedronie.
Nie, to był normalny obywatel Poznania.
Dwa ostatnie,
Starszy pan, nie podoba mu się, krzyczymy.
Jaki starszy pan?
On zwykły stary.
To był jakiś kurwa też z czapką w pierdolką, dwa kły ostatnie by skończył.
Dobra, jedź. Jedź. Jedź.
Jedziemy.
Nie no, nie możemy tego tak zostawić. Maciej Zony Zoniuk by tego tak nie zostawił.
Maciej Zoni Zonik odebrałby mu
<laughs> Nie no, jak nas ktoś kurwa będzie zaczął, bo ja jestem w stanie mu odebrać życie. W GTA, w GTA.
Ja jestem on fire, nie, wracamy.
<laughs> Ja jestem on fire. A co on dzisiaj powiedział? Co? On tak, tylko plecak mnie może powstrzymać, żeby go nie rozjebać.
Czemu on idzie? Czemu ty idziesz? Co się stało?
Oj, ale Patryczka zagotował.
Tu jest taki wajbik nastoletni, taki jak miał znowu w liceum, kurwa.
No jest tak, jest tak.
Daj telefon na chwilę. Jedziemy, bo dobra, idziemy, prosto. Ile mamy widzów?
Co? Oho.
No to koniec.
Ty jesteś Rafonix?
Koniec hulajnóg jest teraz.
Ile jest?
15 koła, bo koniec hulajnóg.
A jeszcze na miejsce nie dojechaliśmy!
Śmieciu, nie ściskaj mnie za tą rękę, bo ci wyjebę zara.
Ja cię nie ścisnąłem, debilu. I za to!
Ściskasz mnie. Nie, za tą, co trzymam telefon.
Przepraszam cię.
No luz, bo prawo mam złamaną, debilu.
Przepraszam.
Ej, drogi panowie!
Czekaj, przepraszam panią.
Wycałuję dziadzika.
Ja wiem, ale ty mówiłeś do mnie, że...
Dobra, daj plecak nogę. Patrzcie, patrzcie, jak się wchodzi do poznańskich klubów teraz.
On tak, stul mordę, kurwa.
Co ty mi tu kurwo machasz, kurwa zapałka? Ci kurwa zaraz machnę.
Daj bork szluga mojego.
Ej, daj kutasa postać.
Zapraszam.
A, to nie ten, a, nie ten stream, sorry.
A to jest serio bramka.
Czy Bandura znowu w pizdę wyjmie, jak pod kebabem.
Tak, ale Patryk... No, wiem, jak zawsze.
Pa, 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 jak idzie.
Taki bojana, pa, pewnie.
A patrz na synka tego, pa.
Bujanka. Ja z tatą.
Kultura.
Jaki piasek biały, a nie można tędy?
A jaki miał być piasek? Czarny?
Kurwa, no taki bialutki piasek, nie jakaś, wiesz, popelina. Serio? Ale to prawda, no. Mega jasny piasek.
No, taki jest rzeczywiście. Jest kurwa dziwny. Chyba się zestrałem, jak kucałem. Ja pierdolę!
To nie jest to, to nie jest.
To Saint-Tropez jest pojebane, nie?
A to nie jest to miejsce, co byliście, nie?
Ameryka jest piękna, nie?
Twoja matka jest piękna.
Dzięki, stary.
Wylizałbym się z nią.
Kocham ją. Dzięki, stary, dzięki.
Chciałem się z nią zabawić.
Tak? Dzięki, chłopaki, dzięki, chłopaki.
Pani Jolu. Pani Jolu.
Ła, kurwa, nie zasuta!
Please call me.
Nie zasuta, idioto, bo mnie boli. Ała.
Dzień dobry.
Domino przygotował mnie do walki.
Ja lewo, bo mam rozjebaną prawą.
No to jest kurwa nie byle kto, tak.
Widzieliście widzowie na filmiku Bungee na pewno.
Bandura, nie palimy tutaj, dobra?
<laughs> Ja pierdolę.
Czysto z nim jak z gównem.
A, cisnął z nim od razu jak z gumem jakiś tym randomowy chłopie.
Piękny, kurwa.
To on tu nie... Co za typ XD.
Ej, ale cóż, on się zrobił taki gracz, co?
Co?
On tak chodzi, taki ma chód takiego gracza i taki kurwa, on się zrobił taki poznański kurwa fame jebany. Po prostu to wam odjebała trochę.
P. Czyli to, co wczoraj mówiłeś, było...
On zawsze tak chodził, tylko teraz to ma sens, tak? Ma jakiś wygra.
Czyli to, co wczoraj mówiłeś, to było o nim.
O nim, o nim, o nim.
Dziękujemy. Taki debil tak, nogi czy parówki? <laughs>